Cześć. Mówią, że zakup dysku SSD ze złączem NVMe dzisiaj ma dużo sensu. No z tego względu, że może to znacząco przyspieszyć po prostu działanie Waszego komputera, gier czy innych programów. Jeśli akurat szukacie dysku SSD NVMe dla siebie, no to w tym materiale omówimy trochę jakby samą specyfikację tego typu sprzętu, jak i polecimy Wam 4 takie polecane dyski. Także zapraszam. Najwydajniejsze dyski półprzewodnikowe korzystają z protokołu NVMe i magistrali PCI Express. Jeszcze do niedawna, ze względu na zauważalnie wyższą cenę względem 2,5 calowych dysków SSD, były one kupowane wyłącznie do zastosowań profesjonalnych. Ale także i one potaniały i teraz są ciekawą alternatywą dla popularniejszych SSD SATA, które już jakiś czas temu osiągnęły limit swoich możliwości, oferując transfer z prędkością około 550 MB na sekundę. Wszystko przez ograniczenia standardu SATA, który nie był projektowany z myślą o szybkich nośnikach SSD, a o tradycyjnych dyskach twardych. Natomiast połączenie NVMe i PCI Express pozwala na przyspieszenie transferów do ponad 3 GB na sekundę w przypadku PCI Express 3.0 lub nawet 7 GB na sekundę, kiedy SSD NVMe korzysta z PCI Express 4.0. Jakie parametry przy wyborze takiego dysku są najważniejsze? Na pewno szybkość losowego odczytu i zapisu małych porcji danych, bo to właśnie takie operacje są najczęściej wykonywane przez systemy operacyjne. Jeśli więc nie zajmujecie się kopiowaniem dużych plików pomiędzy różnymi folderami, to właśnie na tym parametrze powinniście skupić swoją uwagę. To on odpowiedzialny jest za responsywność komputera, czyli szybkość reagowania na komendy użytkownika. Ważny jest też rodzaj pamięci wykorzystanych w danym dysku SSD. Zaletą kości TLC jest ich niższa cena, jednak w porównaniu do kości MLC ich wydajność może spadać po zapełnieniu SSD i są one mniej żywotne. Kwestia mniejszej żywotności nie powinna Was jednak specjalnie martwić, bo nawet z najtańszego współczesnego dysku SSD będzie można korzystać przez wiele lat. Jeśli zatem najważniejsza jest dla Was niższa cena, to zdecydujcie się na model z kośćmi TLC. Jeśli jednak cenicie sobie wydajność, to wybierzcie nośnik z modułami MLC. Najnowsze SSD NVMe współpracują z magistralą PCI Express 4.0 i to one oferują teoretyczne transfery na poziomie nawet 7 GB na sekundę. To zawrotna prędkość, ale trudna do osiągnięcia w czasie normalnego korzystania z komputera. Nośniki SSD PCI Express 4.0 w rzeczywistych testach, czyli poza benchmarkami, wypadają podobnie do modeli korzystających z magistrali PCI Express 3.0. Co więcej, takie nośniki obecnie wymagają kompatybilnej płyty głównej z chipsetem X570 lub B550 dla procesorów z rodziny Ryzen, więc nie są dla każdego. W tej chwili nie warto interesować się takimi nośnikami, bo są droższe od konkurencji obsługującej magistralę PCI Express 3.0, a zwykły użytkownik nie zauważy różnicy w ich wydajności. Jeśli jednak składacie komputer teraz, to warto zainwestować w platformę z obsługą magistrali PCI Express 4.0, Nawet jeśli teraz nie będziecie jej wykorzystywać. Jaki więc SSD NVMe kupić? W naszym laboratorium testujemy na bieżąco modele pokazujące się na rynku i dzięki temu możemy podpowiedzieć Wam, na które SSD NVMe warto zwrócić uwagę. Obecnie jest to najciekawszy SSD NVMe na rynku. Jest nie tylko wydajny, ale także atrakcyjnie wyceniony. Sprawdzi się nie tylko w komputerze dla zwykłego użytkownika, gracza, ale nawet w zastosowaniach profesjonalnych. Ten nośnik to najlepsze rozwiązanie dla profesjonalistów i entuzjastów. Jest to obecnie najwydajniejszy na rynku nośnik SSD z kośćmi pamięci VNAND. Wyposażono go jednak w moduły TLC, co nie spodoba się każdemu użytkownikowi. Żeby wykorzystać jego potencjał w całości, potrzebny jest komputer obsługujący magistralę PCI Express 4.0. SSD NVMe z kośćmi QLC są ciekawą alternatywą dla tradycyjnych HDD służących za magazyn danych. Takie właśnie jest najlepsze zastosowanie dla Cruciala P1, który wydajnością nie może konkurować z droższymi dyskami SSD, ale ze względu na niską cenę doskonale sprawdzi się jako drugi nośnik danych w komputerze. To względnie nowa generacja pamięci półprzewodnikowych, która wykorzystuje opracowane przez firmy Intel i Micron kości pamięci 3D XPoint. Takie nośniki charakteryzują się nie tylko bardzo wysoką wydajnością, ale także dużo krótszymi czasami dostępu do danych niż w przypadku tradycyjnych SSD. To sprawia, że doskonale nadają się do najbardziej wymagających użytkowników, stacji roboczych oraz serwerów.